To jest mój akurat. Tego przejedziemy. Dobra. Ja szukam tutaj raczej jakiegoś czołgu. Co by pod niego podjechać i go rozpieprzyć, nie? Kurde, nie zdążyłem, no. Snajper mnie załatwił. No dobra, to jedziemy dalej. Dalej, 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 dalej. Co tu mamy? Nie no. Nie wiem. Rzadko gram w te mapy, powiem wam szczerze. I nie wiem, na czym się gdzieś odradzać. Nie wiem, gdzie jest najlepiej. O, tam był ktoś.
Yeah, I spotted a hostile jeep around. Over.
Ja tak to nie będę. To jest bez sensu. Ups. Tak. Dobra. Ty, no nie wierzę, że go nie załatwiłem. Po prostu jakaś masakra. Dobra, teraz dostał na pewno. Ups. Ktoś tu do mnie strzelał z helikoptera, czy mi się zdawało? No dobra, jedziemy dalej. Gdzie my tutaj mamy iść? Kuźwa, jestem dosłownie... No tak, quada mi rozpieprzyli. Tam leci kurna helikopter. Ale napieramy, napieramy. Tam są nasi. O, tam widzę jakaś się przejęta. No to jedziemy. Czy ja jestem w jakimś składzie w ogóle? Kurde, jestem w jakimś. Dobra. To też ważne. Gdzie mnie te kurna w plecy strzelasz? Trzeba zmienić kurs, bo... Wow, fuck. I co? To nie wierzę. To jest jeep, nie do zdarcia. Dawaj, gościu, kurna, jedziemy. Uuu, wow. Helikopter? Kogoś tu słyszałem, tylko nie wiem kogo. Przyczajmy się tutaj, co by na wierzchu nie siedzieć. Je. To ja, swój. Dobra, jedziemy. To nasi. Co on robi? Przepraszam bardzo. Nie wiem, gdzie on jedzie, ale dobra. Gościu, co ty odpierdalasz, że tak powiem? Kurwa. Się dobrze czujesz? Aha, pojechał gościa naprawić. Wow.
Jasna historia. Rzućmy granata tak na wszelki wypadek. Co to było? Sam się zabiłem. Nie no, po prostu zajebiście. Oh well. Dalej, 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 dalej. Gunship? Nie, to tutaj to chyba się nie wlezę, nie? Dobra. Dobrze jest. Teraz sobie popierdzielimy kładzikiem. Tam ładuje do mnie jakiś, kurde, jak to się nazywało? Ruskie Katiusze, nie? Katiusza. Fucking hell. Tak. To było dobre, słuchajcie, to było dobre. Zrobiłem salto, kuźwa, <laughs> kładem. <laughs> Takie rzeczy tylko możliwe są w Battlefieldzie. Fucking hell. No idzie mi tu krzaki jakieś. To ja, nie strzelaj. Swój. Ale tam gdzieś jest nie swój. Tam jest gdzieś nie swój. Tylko gdzie on był? Bo nie bardzo wiem. Szczerze powiem, że nie bardzo wiem. Mamy czołg. Nareszcie coś z grubszą lufą. O, ten czołg to już taki trochę na dokończenie. No ale, dobra, napieramy. Ledwo jedzie. Co mi znowu strzela tu? Ja pierdolę. Ale o co chodzi? O, 10 tysięcy dostałem. Proszę, za co? Special. Service special. No i co, tak pieszo biegać to przejebane w takiej dużej mapie. Powiem szczerze. Fuck. No dobra. Chyba ktoś tu podkładał. Co, nie masz miejsca? Masz. Dobra. Tam łódką ktoś płynie, czy tam pontonem. Dobra, spierdzielaj gościu, bo ja tu mam raczej ograniczone możliwości. Fucking hell. Gdzie mnie tutaj? Chciałbyś, nie?
Pięknie! Będzie mnie tu wkurwiał. Nie ma. Dobra, jedziemy dalej. Czekajcie, może sobie załaduję tutaj na czubek ten. Znaczy nie na czubek, gdzie jest ten czubek?
Placing C4.
Tak, w razie czego, jakbym spotkał jakiś czołg. Uuu. Pięknie! To mi się podobało. O tym właśnie mówię. Chyba trochę kurna przydałaby się mi jakaś apteczka, bo tak
Pick up that fucking ammo.
trochę jestem ranny. Powiem szczerze. O, tam ktoś jest, widzę. No dobra, schowałem się trochę za drzewo. To nasz. Jakiś medyk by się przydał, kurczę, wolę, żeby cholera jasna mnie podleczył. Bo jeden strzał i sądzę jest po mnie, nie? O, tu kolejny helikopter.
Spotted a hostile helicopter in your area, over.
Dawaj, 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 dawaj.
Hostile helicopter has been spotted in your area, over.
Za daleko trochę jest, żeby w niego strzelać. Ale ktoś mu zajebał. To było piękne. Oho! Tak, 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 tak.
C4 is planted. Good work, man. We can head back to base with the objective taken. Pick up those rounds, man!
Spierdalamy. O, tam to jest snajper, kurwa. A tutaj? Uda się czy nie? Gdzie ci? Się podzieli. Tym jeepem. O kurwa. Co to było? A, no tu byli. Skurwysyny. Bywa. Bywa, bywa. Coś kurna, jakąś słaby skład mam. No i gdzie ja się odrodziłem? Ja pierdolę. Że tak powiem.
Założyłem nowy kanał, ale powiem wam szczerze, że pytanie teraz, czy będę miał ludzi, którzy będą ten kanał oglądali. To jest dobre pytanie. No zobaczymy, jak to się nie przyjmie, to po prostu nie będę robił gameplay i tyle, nie? Jak mówiłem, ja jestem dość kiepski w te klocki, także szału nie będzie. Gdzieś tu kurwa coś leci, dobrze. Ja pierdzielę, pieszo zapieprzać po tej mapie, to ja dziękuję, naprawdę. Dawaj, dawaj, dawaj. O. Tam ktoś nam przejmuje. Trzeba by było się tutaj udać i nie dać gnojkom przejąć naszej bazy. Czołg, kuźwa. Czołg. Spróbujemy czołg zajść. O. O. Gościu chyba wie, że tu jestem. No dobra. Fucking hell. Na razie się nie będę ruszał, bo to nie ma sensu. Gościu zajebie i tyle. Spróbujemy z tej strony. Może do niego podejdę i mu podłożę C4.
Be advised, I've just spotted a hostile tank over.
Kurwa. Aż ta kurwa była gdzieś tam, no. Trudno. Jeepem gdzieś stał, no. Trudno. Co tu mamy? Śmigłowiec, no to taka sobie opcja. No jasne.
Okay, you better start getting some cover. I just got eyes on an enemy tank.
No dobra, tutaj zbytnio sobie nie walczę. Gdzieś mi tam gościu... O właśnie, o właśnie. O jasne, tamten mi z bazuki pociągnął. Kurwa. Ale przynajmniej zajebałem tamtego. Dobrze jest. Dobra, to dawaj jeszcze raz do tego śmigłowca. Ja pierdzielę.
The objective has been neutralized.
Kurwa, bo się sam zabiję znowu.
Tym razem ci się kurwa nie udało, kolego. Kolorowy. Mamy czołg. Dobra. Antitank mamy. Dobrze jest. Pojedźmy tam. O, tu. Trafiłem raz. Ale śmigłowiec, śmigłowiec, śmigłowiec. Ja cię pieprzę. Gdzie on jest? O. Nie no, po prostu czołgiem to sobie można tutaj kupę zrobić. Przeciwko śmigłowcowi. No jeszcze kurwa, zaraz jeden strzał jest po mnie. Dobra, trzeba spierdalać z tego czołgu. Gdzie tam do mnie ktoś tu? Gdzie mnie tutaj? O, to jeszcze masa tykietów. Do końca tej mapy z wami chyba to i nie będę, bo nie jestem, ja pierdolę, w stanie, że tak powiem. Za długi gameplay wyjdzie, a przy moim necie będę go wrzucał 2 dni. Także jeden gameplay na początek, taki 15-20 minut sądzę wystarczy. I zobaczymy, ilu z was przyjdzie na mój nowy kanał. Co? Gdzie? Kuźwa. O co chodzi? A.
The objective has been lost.
No nikt nie rozwali tego tutaj.
Pick up your ammo, it's over here. Hey, you're kicking ass out there. Don't fall apart now. Here's some ammo. Pick it up.
Trochę jestem, że tak powiem, znowu ranny. Gdzie ta szmata była? Ciemność widzę, ciemność widzę. No właśnie. Widzę ciemność. To nasi. Dobrze, to dobrze.
C4 is hitched. Be advised, we have taken the objective. Pick up the rounds.
Przyda się jeszcze C4 na zaś. To jedziemy. Jadę za swoimi, zawsze bezpieczniej, nie? Ten to chyba już nie dojedzie. Ten mnie zakurzył, że nic nie widzę, no właśnie. <laughs> Przejechałem pod czołgiem, no jasne. Jasna historia.
Ach! Nie zdążyłem go przejechać.
Got eyes on enemy tank.
Tak się kończą wojaże, proszę państwa. No nie rób mi tego, no. Village. Village. Tam jest nie nasz. Ale to też gdzieś biegał nie nasz. Ten, co mnie wtedy zabił. O, właśnie.
Spotted a hostile vehicle. Over.
Dobra. Trzeba było mnie nie zabijać. To było tam dalej, widzicie. Tak znam te mapy, że nawet nie wiem, o co chodzi, nie? Dobra. Dajcie mi jakiś samochód tu czy coś. Nic. Nie ma? Nie będę taki kawał bieg. Oho. A gdzie on jest? Aha, tam jest. Dobra.
We have lost the objective. We have lost the objective.
Kurde, przeładowałem akurat. No nie wierzę. Po prostu nie wierzę. Nie zdążyłem go z noża pociągnąć. Szok. O, widzisz, już się polubiłem.
Great work, men.
Dzięki, dzięki. Ale się skitrał tamten, no. Dobra, zaraz będę kończył, słuchajcie, bo naprawdę z tego wyjdzie dość długi gameplay. A mówię, z moim netem będzie problem, także wolę dawać krótsze, a żeby to jakieś miało ręce i nogi. Także za chwilę będziemy kończyć. Subujcie proszę mój nowy kanał. Wsparcie jest mile widziane. Może coś z tego wyjdzie. Jeżeli coś z tego wyjdzie, słuchajcie, no to będę kręcił te gameplaye. Być może... Fuck, nie do swoich.
We have taken the objective. We have taken the objective.
Także mówię, no. Ma team kill, no jasne. Mówiłem, kurwo, nie strzelaj do swoich. No i... Dobra, jedź gdzieś tam. Dobra, słuchajcie. Panowie i panie, panie i panowie, powinienem powiedzieć. Dzięki serdeczne za oglądanie. Gdzie mnie tu strzelasz? Zobaczymy, jak ten kanał się będzie rozwijał. Do następnego razu. Pozdrawiam. Hej, hej.